O, siemanko, witajcie w pierwszym odcinku Curve Fever!
Ja chcę.
Razem ze mną jest kurwa!
Kurwy.
<laughs> Razem ze mną jest Kuba!
Ej, jest dwójka.
Ale dwójka to nie.
Chodź tu, jest ze mną Kuba i Michał. Chodź tu szybko. Dziś mi po domu się...
Czekaj, zapomniałem mojego loginu.
Jezu, questy! I po domu się jeszcze szwenda mama, Wiktoria, Kusza i Natalia, także może być ostro na nagraniu. Dawaj Kuba, szybko! Curve Fever!
Nie działa!
Kurwa, no jak to?
Co ci nie działa?
Działa.
Mam grać bez ciebie?
Nie, już. Czekaj, się tylko się zaloguję.
Dawaj szybko.
Tylko zapomniałem.
Jesteś głupi.
No jakieś gesty przychodzą.
Magik Paktofonika się chyba nazywałem, poczekajcie.
Tak.
<laughs>
Dawaj Kubiks.
Czekaj, zatrzymaj nagrywanie!
Nie, nie, nie zatrzymuję.
No zaraz. Ale to będzie trwało niepotrzebnie długo.
Masz minutę. Potem...
Gówno.
No potem je zjesz. Red. Makaron.
No co jest? Gandol 2 Game, jaki masz?
Chodź. Gandol 2 game po prostu.
Ale wywal kogoś, bo jest tylko 6 slotów.
Czej.
No wywal kogoś.
Czopisko czy Damiana może?
Damiana ty 4004.
Damiana. No jakiś jerkinator przyszedł.
Wywal
Czekajcie, ja muszę zrobić szybko konto.
Ale atakują.
Dobra, ty, to my startujemy bez Kuby.
Nie!
No tak. To wejdź na questa.
Już robię konto. Nie będę grał questem, ja muszę...
Wejdź graj questem. O, widzisz, jest Kuba.
Gówno, już...
Jest Kuba, patrz, quest był, to był Kuba.
Nie, to nie ja!
To był Kuba!
<laughs>
Włącz questa, go, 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 go.
Nie!
Go, go, go. Szybko.
Nie.
Go, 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 go.
Ale Kuba będzie smutny.
Go.
Jak, patrz jak pakują się do pokoju.
Szybko.
Wszyscy nas chcą
<laughs>
Będę
oglądać.
Oni wiedzą, że ja tu gram.
smutny i nasram wam...
<laughs>
Go, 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 go. Szybko!
Mati 5. Mati 5 kliknął.
Go!
Ty, on ma gwiazdkę, o co chodzi?
My zabili go i uciekł.
Już, już, już.
Widzisz? Zabili go i uciekł. Go, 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 go! Go, go, go!
Kuba!
Szybko, Kuba! Bo mi się nagranie kończy.
Nie mogę się zalogować.
<laughs>
Miejsce na dysku.
Jak to?
No, bo mam tylko 5 giga dysk. Ledwo co mi na Windowsa starczy.
No.
Go! Szybko, Kuba!
Już wchodzę, już się loguję.
Go, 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 go!
Takie będzie przed mieczem 10 minut, a miecz będzie trwał 2 minuty.
<laughs> Go, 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 go!
Już, już, miecz. Będziemy grali milion mieczy. Dobra, Gandol 2 Game.
Nie.
Jest.
Dawaj!
Wchodzę.
Krzysiek, go!
Ej, wywal kogoś.
Go, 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 go!
Już wywaliłem jednego. Czekaj, czekaj, czekaj. Ile ludzi, ile ludzi?
Kubę wywaliłeś.
Jak?
Kuba, gdzie jesteś?
Nie wiem.
Jaki kubek? Start game, szybko. Go, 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 go. Go, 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 go.
No Kuba!
Nie mam twojej gry.
No musi być Gandalf 2 Game.
Jest. Wchodzę, ale nie mogę!
Teraz...
Wywal go, dobra.
Czekaj, bo ich za dużo jest! Jest! Magiczny niszczyciel!
Dawaj, go, go, go.
Ready naciskać!
Ale nie mogę wejść.
Go, go, go. Naciśnij ready, grubasie. Co tu się dzieje? Go, go, go.
Nie, tam nie ma.
Go, go, go.
Dochodź teraz szybko!
Ja pierdolę, chcę grać. Chcę niszczyć.
Kuba, dochodź!
O, o.
Muszę najpierw to znaleźć, debilu.
Kuba, go, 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 go.
<laughs>
No Kuba!
Szukam!
Szogunie! Już 4 minuty nagrania zepsułeś. Jezu, go, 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 go!
A nie możesz zrobić po prostu gry z hasłem?
Nie, nie można, bo wtedy nikt nie wejdzie.
Zrobić timelapsa jakiegoś.
Go! Kuba!
Nie ma twojej gry.
Jesteś głupi!
No jak nie ma?
Gun. Jest dwa, Gandalf 2.
Czekaj, bo teraz muszę usunąć.
Wywal dwóch, ośmiu, wszystkich.
Jest!
Grabarek, denerwuje mnie to.
No byłeś, cwelu!
Bo ja...
Usuwam ich!
Wszystkich wywal!
Dobra.
Kuba, co ty robisz?
Dobra, to czekaj. Pach. Pach. No i mu wywalił.
Dzięki!
<laughs> Jest Kuba.
Jestem! Jestem!
Jezu, gdzie to jest? Teraz ja muszę szukać.
<laughs>
Jezu, dzięki!
Dochodzą znowu.
Co ty zrobiłeś? Czemu mnie wywaliłeś?
Dochodź. Gandalf 2 Game.
Ale nie ma! Muszę zrobić refresh.
Ja.
Nie ma, zobaczysz kurwa na nagraniu.
To musi być.
Quest. Nie ma Gandalfa. No nie ma!
Gandalf 2 Game.
Nie ma!
O!
Nie ma, zaproś mnie.
Dochodzą.
Ty dochodzisz.
Zaraz dojdę.
Gabgi by, jakiś gabgi pies, nie ma żadnego Gandola.
Weź refresh, refresh.
O.
Se web zrefreshuj, Cwel mnie kiknął i dlatego nie ma gry teraz.
Mhm.
A tak?
Mhm.
Jo, siemanko. Drugi raz już to nagrywam, bo Gandol jest głupi. I razem ze mną jest Kuba i Michał.
Kuba.
Magik niszczyciel.
I Justa.
I gramy sobie w Curve Fever.
Magik.
Przywitajcie się może, pajace.
Tam.
Siemanko, siemanko ludzie.
Witam.
No, teraz ty, Gandol, głośniej.
Witam!
Tak, z taką ekspresją w głowie.
Witam! Justa. Kiełbasa.
More people.
Startuj, czterech starczy.
Cztery people to...
Mhm.
Go, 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 go!
O, jest pięciu.
Go, go, go!
Pięciu people.
Go, go!
POL.
Teleporta!
Pięć po L. Pięć, sześć po L.
Weź! Ło, jak się zlatują. Naciśnijcie redy.
Dawaj!
Ready, daj ready nobie.
Go, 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 go!
Redy.
To jest moje nagranie, nie możesz mnie obrażać.
Ale ja mówię do tego Fabna.
Go, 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 go!
Pabny.
Go, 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 go,
Redy.
O, dobra.
go, go, go!
Start.
Dawaj, jedziemy!
Panie.
Curve fever! Czy fever? Jestem żółty.
Jaki jest?
Jacy? Jestem żółty, pomarańczowy i w ekipie jest jeszcze niebieski. Nie.
Zielony.
Zielony. Nie zabijamy się laski. Zabijamy innych.
Umarłem!
<laughs>
Ale cisnę, ale cisnę. O Jezu, guziki mi zmienili.
Jak wybuchają.
Ale drugi byłem. Nie jest najgorzej.
Kuwa najgorszy.
Ta muza tutaj wymiata, człowieku.
No.
Bierzcie to szybko.
Ja wezmę. I przelecę wszystkich, patrz.
Ej, ja nie mogę w to grać.
Bo jesteś słaby.
Wygrałem.
A byłem drugi znowu.
Byłem znowu pierwszy.
<laughs> Kuba.
Prędkość. Pełczasty trzeba uwalić.
Tylko nie mnie.
Różowego atakować, różowego. Dobrze.
Ale zajęliśmy śmiecia.
Kurczę.
O Jezu, gdzie ja wlazłem? Czemu tam wlazłem? What the fuck? Ten jaki kokon se zrobił, zobacz.
Co nie?
Jaki kokon, ty.
Szaleniec jakiś. <laughs>
Jezu.
Ło.
Ten w kokonie, zobacz.
Co on robi? Co on robi? Jezu.
Slow mu się skończy i zginie, spokojnie.
Ło!
<laughs>
<laughs> Co to było? <laughs> Jeszcze padnie. A!
Kto pan pierwszy?
A, pierwszy byłem.
Jest!
Jaki pan?
<laughs> Jaki kozak. Dobra. Curve fever. Szybko, ale dobrze shiny tamtego sioma zmieciliśmy.
No.
Został w pizdę okcie.
Teraz kto jest pierwszy? NeJmuS jest pierwszy. Nejmusa teraz atakować.
Jezu, nie <laughs> jestem pierwszy, Gandol jest pierwszy. Zabić go.
A, Kuba! <laughs> Nie! <laughs>
Nie!
Dobrze, Kuba. Fabwana trzeba zabić, on jest pierwszy.
Pabny. Ten Pabny jest dobry.
<laughs> Zrespiłem się w Gandolu.
<laughs>
Ole wam przypierdolę.
O, co chodzi?
Jezu! Ale się obsrałem.
Ja...
Nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle, ty. Jezu, takie to fuck. Jezuniu, babciu moja. O, ktoś mi pisze na Skype'ie. Ta, nie powiem wam kto, bo nie wiem sam.
No tak.
Michał na pewno, on chce też z nami w Curve Fever pograć.
Michał? Nie, Michał.
Nie zamykaj mnie tutaj, Gandziol.
Ja umarłem.
Mówię do mego kolegi Gandziola. Wana. Patrz, zmieszczę się.
Oh my god.
<laughs> O, pierwszy byłem, widziałeś? Koza.
Ty, no ja jestem trzeci, o co chodzi?
Jesteś szmaciarzem.
<laughs>
Do 50 jest gra.
Ale ta muza to wymiata, ona jest prosem.
No, ona jest szalona po prostu. Indiana Jones.
Odejdź!
A, mam cię, szmato. No nie!
No!
Co?
O co chodzi?
Zmiana guziksów, to jest niezniszczalne. Ten ziomek jest pierwszy, trzeba go dojebać.
O.
Wykikuj go.
<laughs> Mogliśmy dać kika, zanim Kuba wszedł. Żeby nie było, jestem żółty.
Łapiemy go, łapiemy. Otoczymy go. Tak!
Tam!
Jezu! Nie ogarnąłem.
Ze sławę no.
O, byłem przedostatni, jaka beka. Kuba był pierwszy. Śmiecior.
Gdzie jest Fabny? Tam jest Fabny. O cholera! Dlaczego mi to zrobiliście?
Zniszczyłem zielonego.
Zamknij tamtego, Kuba.
NeJmuS, NeJmuS, daj przejść!
<laughs>
NeJmuS!
Masz, chodź!
Daj przejść!
Jacy, jacy, dwaj ostatni zostali. Who will be the chosen one?
Mogę przejść przez ścianę?
A, jaki bóg!
Nie mogę. <laughs> Ale dobrze, zgnębiliśmy tamtego biedaka.
Ej, NeJmuS teamwork, teamplay.
Dobra.
Dawaj w zielonego chama.
<laughs>
Nie. Tak, zielonego? O, o.
Ej, oni mnie zamykają.
Szybko, kokon! Robić kokon. Otaczać się.
No nie, co to? Czemu taki wielki jestem?
Jezu! Byłem za gruby.
Cholercia! Wypierdzielaj, Fabnie.
Ten co mu zrobił, ty zielonkawiec.
Ło, te uniki!
Tak.
<laughs>
Tą ścianę.
Magik niszczy.
Jezu.
<laughs>
Maki.
Gdzie jestem? Gdzie jestem? Tu jest żółty. Dobrze, widzę go. Dobrze, tam widzę już ktoś zginął.
Aha, wbijam ci na chatę, jednak nie.
Ale jestem dobry w tą grę, ja pierdolę.
No nie!
Kurde no.
Abn jest.
Wygrałem! Jeee! Mordą w ścianę.
I NeJmuS to wygra.
Nie wygram. Pierwszy raz grę wygram.
To go stępi.
Pierwszy raz może grę wygram, ty jeszcze ani razu nie wygrałem. Bo to nagranie daje mi moc.
Aha!
<laughs> No nie.
Jak gówno!
<laughs>
<laughs> No i czwarty jestem.
Dobrze, śmieciorze. Kuba, zgiń, ja chcę wygrać. O Jezu, zginąłem. Dobrze, Kuba. Przejdź przez ścianę. Dobrze. Dobrze, Kuba, dobrze, Kuba.
Ty.
Nie daj punktów tamtemu śmieciorzowi. Dobrze, Gandol, plus 0.
<laughs>
<laughs> Plus 0. Zabić.
Zabić.
Dawaj go, dawaj go!
No nie! Daj mi spokój! Nie!
<laughs>
A, byłem przed Gandolem, dobra.
O ja! Co się stało? Byłem przy... O Jezu, dobrze, jeszcze tylko 3 punkty. I wygrywam to wszystko.
Justa uciekł. Aha, teraz będę czwarty, nie piąty.
Dobra, zabiłem questa już.
<laughs> Questa.
<laughs> Zgiń któryś.
Nie. Aaaa!
I?
<laughs>
NeJmuS ma 49.
Śmiecior.
Ło! Ło!
<laughs>
Ach, co to ma być?
Jak go zrobiłem?
Jaką kropką jestem?
Patrz Kuba, jak szybko idzie.
Ej, patrzcie ile mam punktów! Patrzcie ile mam punktów!
<laughs>
<laughs> Jak zapierdalał, ty. Pa, zamknięcie, jaka beka.
Bo! To śmieć.
Ej, szybko! Ja muszę punkty dostać. On teraz dostanie 4 i wygra. Chodźcie, fokus na Fabiana.
Fokus NeJmuS.
Fokus na tamtego Fabwana.
Na Nejmusa.
<laughs> Ała!
<laughs>
<laughs>
Śmieciarz!
O, Kuba. <laughs>
Frajer! Ej, ten Fab Van wygrał.
No nie! Nie! Babciu! Fabwan wygrał.
O Boże.
Jakiś Fabwan, co se fapi, bo wygrał. Zabij go! Dobrze!
<laughs>
A!
Wygrał.
O.
49 punktów! Yeah! Dobry byłem. Dobrze. A! Także razem ze mną był Kuba i Michał.
Siemano.
Dziękuję za oglądanie.